I tak przy poniedziałku chciałam Wam przypomnieć, że nieważne jak ładny macie dom, nieważne jakie macie rzeczy, tylko najważniejsze jest to, czy jesteście szczęśliwi, bo możecie płakać w pięknym, bogatym, czyściutkim domu, a też możecie być szczęśliwi w mniej ładnym, może w mniej czystym domu, ale to, że robicie to, co lubicie i nieważny jest ten zlew pełen brudnych naczyń, nieważne jest pranie, to zrobione lub nieposkładane. Ważne jest to, czy znajdziecie czas dla siebie, bo czasem warto odpuścić te takie małe rzeczy, bo to, że nie pozmywacie dzisiaj, a pozmywacie jutro, to się nic nie stanie. Świat się nie zawali, ale właśnie ważne jest to, czy wy jesteście szczęśliwi w tym życiu i czy te rzeczy takie codzienne nie zabierają wam energii tej, którą możecie wykorzystać dla siebie. I czasem warto odpuścić to pozmywanie naczyń, zrobienie prania na rzecz zrobienie czegoś dla siebie. Czy to spacer, czy jakieś ćwiczenia, czy cokolwiek, to co po prostu lubicie, warto po prostu odpuszczać. Z takim przesłaniem Was dzisiaj zostawiam.